Co?
Witaj, pewnie mnie nie znasz. To ja, Korwin, mam tu kamień z Simsów lewactwa.
Kamień lewactwa, ja jak?
Srak, zdobyłem go walcząc z wami na manifestacji.
No, skąd ty to w ogóle masz? To było moje, złodzieju, ty oddawaj lepiej, a nie. Ty komunist.
Oddać? Socjal?
Ty nazisto!
Ty hejuchu!
To było takie głupie. O, jaki szybki.
Szybki jak gospodarka.
O. Ale to nie jest jego prędkość.
Tak, to jest prędkość, gdy obejmę władzę. To będzie moc wolnego rynku. Jeszcze zobaczycie, dzieciaczki.
Ale świeci, co to jest w ogóle?
Uwaga, bagietony, zobacz! Halo!